Elo, elo! I witam was na moim kanale. Wow. Ja, Marcinex. I dacie górę, zasubskrybujcie kanał, za dacie górę. Widzowie, w dzisiejszym odcinku zobaczcie, jestem z mamą. O! O! Pewnie jesteście widzami mojego synka. O, mówiłam już o sobie. Idziemy, a gdzie jedziemy, mamo? Idziemy, synku, do Hajbresu. Ja chcę sobie nowe włosy zrobić. Ja sobie sama zrobię. Proszę, synku, usiądź sobie. Usiądź sobie. Czekaj, mamo. Dobrze, mam, poczekam sobie. O, czekam. Dobrze. Cześć, widzowie! Widzicie, jest 2023 rok. Mama teraz przemienia włosy i nie wiem, co się dzieje z nimi. O, poczekajcie, przyciszę głos. Nie wiem, co się dzieje, zrobi z mamy włosami. W kolejnym odcinku będziemy robić imprezę, że na Sylwestra, no że były, że jest nowy rok i tak, takie tam, takie. Dobra, to ja czekam na mamę, aż ona skończy. Czekamy. Ciekawe co, jak... Nie wiem, co ona będzie robiła. Czy ja widzę, że ona będzie... O nie, nie chcę na to patrzeć. Kolorowała włosy. Synku. Synku, zobacz mnie. Zobacz mnie, zobacz. Dobrze, mamo. Potwór, potwór, potwór. Synku, ja jestem ładna. No dobrze, mamo, jesteś ładna. Tak naprawdę, widzowie, ona jest taka nieładna. Słyszałam to. Dobrze, dziecko. Może jeszcze zmienisz swoje zachowanie. Chodź, dziecko, idziemy. No dobrze. Do domu idziemy. Dobrze.
Kurde, po rusku
Idziemy do domu.
Ten pojazd. I tu już ma swoje wszystkie
Jesteśmy w domu, dziecko. Chodź, idziemy do domku. Ja cię kładę spać.
O, i tu musisz
O! Widzieliście, jakie triki mam? Proszę, to jest twój nowy pokój. Tutaj, za ubraniami. No dobrze, tam masz pokój, przecież wiesz. Idź tam. Dobrze, mamo. Ja się położę. Albo coś porób. Albo pośpię. O, widzowie, ja muszę iść spać. A poczekaj, bo ja nie mogę spać, widzowie. Mamo! Nie mogę spać. Możesz teraz. Ja mogę? Dzięki. Dobrze, widzowie, no to się widzimy w kolejnym odcinku. Wiem, że krótki jest tej serii, zobaczcie, co ona ma za włos. O, synku, pewnie swoje. Dobrze, dobranoc. No dobrze, widzowie. No to widzowie, to już jest koniec odcinka tego zwariowanego. I zobaczymy, co się z tymi włosami dzieje, bo nie wiem. To już jest koniec odcinka, no to pa pa. Pa! Pa, pa, pa!